Tego troszeczkę znów się naszukaliśmy, bo taki zarośnięty, ale oj, też był duży. Też był dużym obiektem, ale kompletna ruina. Kompletna ruina. Ściany, ściany rozsadzone. Stropu brak. Stropu brak. No to idziemy dalej, bo za kilkanaście metrów powinny być kolejne jeszcze dwa. I kolejny. Znów totalna ruina. Cały ten odcinek jest mega, mega rozwalony. Mega. Tam w dole, zaraz wam pokażę, płynie malownicza rzeka Drawa. Jak widzieliście, wypłoszyliśmy sarnę. Malowniczy teren. Malowniczy teren. Tutaj kawałek powinien być następny. I zabij, zawiniemy się w dalsze miejsca. Zaraz zobaczymy. Tutaj jeden przy drugim, tylko nie wiem, czy tutaj koleżanki mróweczki pracują dzisiaj. Nie mają wolnej soboty. Tutaj gdzieś powinien być kolejny.
Kolejny. Zaraz go znajdziemy. I jest kolejny. Tutaj mamy drawę wijącą się, kurczę, fenomenalnie. Bardzo duży ruch tutaj motocykli, kładów. A tutaj mamy coś dziwnego. Ja jeszcze czegoś takiego nie spotkałem. Indywidualne, samotne, pojedyncze stanowisko i to otwarte stanowisko dla obserwatora. Nie ma żadnego ukrycia, tylko mógł sobie tutaj przebywać i obserwować, co dzieje się na drodze. No to teraz wracamy do auta i przemieszczamy się dalej. Tutaj to wszystko, to ta przyroda jest wspaniała. A przemierzając dukty leśne, natrafiamy na takie coś. I tutaj kawałek dalej mam znalezione coś takiego. Czy to jest podstawa pod słup telegraficzny? Czy jest to coś związane z militariami? Jak ktoś z Was coś na ten temat wie, to poproszę w komentarzu. I gdzieś tutaj blisko mamy kolejnego. Niesamowicie trudno się idzie po tych zwalonych, ściętych, suchych drzewkach. Gdzieś tutaj musimy mieć gagatka. Tam już jest rzeka. Tam jest drawa. Strasznie. Zrobiło się strasznie. Bardzo upalnie. I teren daje się we znaki. Ale mamy. Mamy.
Mamy też wszystko wysadzone, ale zobaczymy, bo widzę wejście. Może jakieś sygnatury się zachowały. O, chyba nie odnajdę sygnatur, chociaż coś tutaj, coś świetnie zachowane. Ale się wycofam. Rura głosowa. Spróbuję tutaj dostać się wyżej. Łukasz, pokaż, co znalazłeś. Zobaczcie, jakie, jakie wielkie.
Dinozaur?
Jakie wielkie. Jeszcze chwilkę. O, teraz. Jakie zęby. Chyba łoś. Pytał się ktoś. Szok. Można wiele rzeczy przyrodniczych odkryć, zobaczyć. Też roz, rozbity. Tam drawa się wije, płynie. A my tutaj zwiedzamy dalej. Zwiedzamy dalej. Poszukujemy kolejnego. Zobaczcie, jak to wszystko rozbite, wysadzone. Ała. Kolejny obiekcik. Ringstadt. Schron do ognia okrężnego, jak to się mówi. Całkowita ruinka. Wysadzony, zniszczony.
I kawałeczek powinniśmy mieć kolejnego. I tak jak wspominałem, osiem do dziesięciu metrów od Ringstadu mamy kolejny obiekt. Obiekt wysadzony. Zejdę od przodu. Wejdę do pomieszczenia bojowego, powiedzmy. Ach, bezpośrednim spojrzeniem na Drawę. Okno obrony wejścia. O kurde, ale się niewygodnie podąża, ale trzeba się rozejrzeć, czy nie będzie sygnatury, bo tutaj tak wspaniały, tak wspaniały napis. Po tylu latach się rozglądam, czy gdzieś nie widzę, ale nie widzę. No to ale pajęczyna. Ale pajęczyna. Dobra. Koniec na dziś. Powrócimy za jakiś czas znów na szlak.